A, bo Łukasz się będzie załatwiał, to już go nie kręcę. Dobra, to idziemy sobie.
To jest konglomerat.
No na pewno nie drewno. Drewno by się tak nie ślizgało. Zobacz, Zuza, jak upadły drzewa, tak leżał. A ja to sprawdzałem z góry, to jest normalnie szlak, to co widzisz.
Mhm.
Tu można rowerkiem sobie pojechać.
No. Może wstyd po prostu mieszkać w okolicy tyle lat i nigdy tutaj nie byłam.
Ale Zuza, wszystko jest do nadrobienia. No to już jesteś.
A, to jest całkiem.
Zobacz, jak ładnie i ścieżka idzie.
No.
Kurczę, ona jest do pojechania zaraz. Muszę zobaczyć, gdzie to idzie i chyba na nią skoczymy. O nie, Zuza, my nią jedziemy za sekundę. Nie odpuszczę.
O.
Nie odpuszczę.
Jezu, powiedziałam ci, co ja sobie zrobiłam trenażerem w domu.
Nie?
Nie złożyliśmy jeszcze trenażera, bo ja mam przez pomyłkę nie wyłączyłam Zwifta. No i mam zapłaconego Zwifta do końca maja.
No. A rozumiem.
W związku z tym mówię, dobra, nie składajmy go, bo jak będzie gówniana pogoda, to pojeżdżę na Zwift.
Tak jest.
No ale żaden rower już nie jest przypięty. Przechodziłam koło trenażera. On stoi, wiesz, tutaj. Tu jest stolik, a tam wejście kanapa. I zrobiłam coś takiego. I wbiłam sobie kasetę tu.
W ścięgno.
Równo tu, równo tu, gdzie się but kończy. Krew tryskała się, polała. I się urażam po prostu butami.
Gdzie nasz człowiek?
Gdzie nasz człowiek? Trochę mokro.
Oho. No dobra, pięknie tu jest. Tego jeszcze 2 lata temu nie było, wiesz, Zuza? To tak pobudowali na przełomie właśnie 2 lat. A idzie Łukasz. Wyjmujesz teraz z plecaczka kanapeczkę, termosik, posiłek. Łukaszu, nie pogniewasz się, jak za sekundę przetestujemy tą ścieżkę właśnie?
Nie.
Przetestujecie mnie na ścieżce. <laughs>
To co, tu się nic nie stanie.
Nie po takich rzeczach nie żyję.
Dobra, kończymy to.
A co to w ogóle?